Siema, siema, w dzisiejszym filmie gramy w Steal a Brainrot. Będzie to pierwszy film ze Steal a Brainrot, na pewno będzie więcej, aczkolwiek dzisiaj nagrywamy pierwszy filmik. Dziś no właśnie, właściwie to pójdę sobie, wejdę sobie z mulciaków moje wszystkie brainroty, albo najpierw sobie wam pokażę, jakie mamy. Mam tutaj takie, mam Rain Storini, Lilo Watermelino, tu mam słabe na moim głównym koncie. Mam tylko takie brainroty, które będą mi potrzebne. O tutaj, bo na przykład będę robił Seraini Helikoptero, to bo jeszcze potrzebuję jednego Bombardilo Crocodilo. I tak, tutaj na górze mam troszkę sekretów, aczkolwiek są one mocne, mam tutaj Trugotini, Dragon Frutini, Trippi Troppi, takiego z 2-3 miliona, jedną lewaczkę i taki stół. Nie pamiętam jaką, dziwną nazwę ma, nie przeczytam tego. Mam też więcej tych sekretów, aczkolwiek bym musiał wbić z mulciaka, co za chwilę uczynię. Nawet w sumie już mogę wbić z mulciaka, tylko sobie zobaczyć, czy wszystko dobrze nagrywa. Mam swojego prywata, jakby ktoś chciał dołączyć, to na live ogólnie. Co? Co jest? Udin, din, din, dun. Ja pierdzielę, ja chcę odpalić i dobra. To jest przepowiednia, że dzisiaj będą dobry drop. Oczywiście kupuję. Ej, dobra, wczoraj mi nie dropnął, a on mi się przyda. Zmieniło się. Orkelita, Orkel, no to nie mogę zrobić. Gorillos, no i zmieniło się. No i Tyrannosaurus to było 4000, to nie, też nie zrobię. No, czyli mamy, gdzie on jest? Tu jest Udin, Din, Din, Dun. Dobra. Szybko muszę wbić z mulciaka, ale fajnie mega, że dropnął nam taki brain dobry. Jeszcze teraz? Dobra. Kurde, no nie chcę mi się mulciak odpalić. Szybko wchodzimy. Roblox. Gdzie ja tu mam Robloxa? Tu mam, dobra. Tam nic nie idzie dobrego, nie. Aczkolwiek bym potrzebował jednego jeszcze Salamino. Nie, balerinę cappuccino jeszcze jedną, bo wtedy mógłbym... Dobra, ja już wbijam. Z mulciaka. To będę mieć lekkie lagi. O, jestem już. I tutaj mam trochę lepsze, już wam też zaprezentuję, co ja tutaj mam. Mam tutaj, jak widzicie, Picotte Machina. Ja tutaj już jeszcze tutaj będę ruszał. I tak, mam tutaj... Nie mogę odblokować tej bazy. Dobra. No taki mamy, teraz sobie poprzenoszę tylko brainroty szybko. No teraz pójdę przenieść sobie trochę brainrotów, bo pójdziemy może sobie na tego. W ogóle idzie tego. Orangutini Ananasini. Szybko go kupię z mojego głównego konta. Nie mam miejsca w bazie. Szybko, szybko, szybko. Dobra, to ja kupię z tego konta.
Orangutini Ananasini.
Ja słuchajcie, szybko będę sobie przenosił. Przeniosę sobie w sumie Udin Din Din Duna. Chociaż nie, w sumie nie. On nie jest jeszcze jakiś mega mocny. Więc jak mi go ukradną, nie będę płakał. Aczkolwiek sobie takie sekrety sobie przenosimy.
Tortugini Dragon Frutti.
Co sobie wyciszę to. Za chwilę poprzenoszę, mam nadzieję, że nie będzie szedł jakiś mocny. Za chwilę, że będę płakał sobie. Więc przeniesiemy sobie tego, nie mogę go zanieść. Tam w ogóle mi pokazuje, żebym kupił tego, ale nie będę nic kupował. Nic nie idzie na razie, dobra. Wezmę sobie w sumie jeszcze chyba tego, tą lawakę sobie wezmę, bo lawaka jest dobra. I raczej zaraz bijamy z kolejnego mulciaka, bo tu mi się nie uda wszystkich wziąć, a ja nie chcę niczego stracić. Co z tym pójdziemy? Tutaj. Ja się pokażę. No i dobra. Tutaj sobie to przeniosę. I coś bym selnął w sumie, bo tu mam trochę ich dużo i dlatego sobie wezmę w sumie. To biegnę po niego. Na razie sobie posiedzimy na prywacie, żebym mógł cokolwiek sobie tutaj dobrego zdobyć. Tutaj sobie tego przyniesiemy. I tak. Czekajcie, to proszę tutaj. I teraz ja sobie wezmę jeszcze jednego w sumie. W sumie nie wiem kogo, ale kogoś musimy wziąć. Raczej weźmiemy sobie, no, sekreta, no, ten stolik. Wiem przenieść i potem idziemy chyba na publika, chociaż w sumie, albo na razie jeszcze nie pójdziemy na publika, na razie jeszcze sobie tutaj posiedzę. I tu wrzucam. O dobra, jestem. I ja się wylogowuję. Tutaj z mojego mulciaka. Dobra, już się wylogowałem, już wracam. Coś dobrego idzie? Raczej nie, nic dobrego nie idzie aktualnie. Zamknę sobie bazę w sumie. I tak. Potrzebowałbym jeszcze jednej tej, ale co ja tu mogę w sumie skraftować? Maszynka, Goldilocks soup. No to tego nie zrobię. No nic tu nie zrobię teraz. Dopiero za 26 minut się odnowi. Więc na razie sobie, no nie no, będę na razie tutaj siedział. Jak się odpali event, to jeszcze nagram jeszcze jeden film, a na razie no siedzimy. Bo nie mam na razie gdzie, a ja się boję trochę iść z tymi wszystkimi. Z tym wszystkim tam na publicznego. A nie mam na razie kogo, kto by mógł mi zabrać. Sobie czekajcie, która godzina? Jest 10, to nie, to na razie możemy być o 12, więc dopiero o 12 by ktoś mi mógł zabrać, a na razie to nie mam. Zobaczmy w sumie. Dobra, ogólnie mam na razie takie rebirfy, bo potrzebuję TTT Sahura. Nie będzie, on nie jest jakiś rzadki, już mi dwa razy nawet wyszedł, ale zapomniałem go kupić. I aktualnie chyba trzeba czekać, no nic innego no nie zrobię, aczkolwiek raczej kolejny film nagram o 12. I na razie z wami żegnam, bo potem jeszcze wrzucę jakiś film. Elo.